Hejka kochani, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj ze mną Maksiu i dzisiaj będziemy robić sobie stylówki nawzajem. Tylko nie będzie to takie proste, bo będziemy mieli do wyboru trzy koperty. W jednej będzie sklep, w drugiej będzie kwota, a w trzeciej będzie utrudnienie.
A wy, jeżeli tego jeszcze nie robicie, to koniecznie zasubskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę i napiszcie komentarz, czy chcecie więcej odcinków z tej serii z innymi gościami.
No.
Gośćmi.
Gośćmi! Gośćmi!
To co, pierwsza runda. Musimy przygotować stylizację jesienną. Ty dla mnie, ja dla ciebie.
Dobra, no damy radę.
Okej. Losuj sklep.
Bardzo chciałbym jakąś Zarę albo Bershkę. Albo H&M ewentualnie, ale nie chciałbym trafić na jakiegoś New Yorkera albo Divers Crop. Wykrakałem. <laughs>
Teraz kwota.
Jaka jest największa?
1000 zł.
100 zł. Nie, no nie jest tragicznie.
A to na całą stylówkę?
Tak.
Uhu.
Ale spoko, że jest New Yorker, bo w New Yorkerze są tanie rzeczy, więc będziesz w stanie coś stworzyć.
Niedobrze.
Ostatnia koperta. Utrudnienie.
I teraz jeszcze minus 50% załóżmy, czy coś takiego.
Nie, no takiego nie ma utrudnienia.
Dobra, biorę środkową. O kurczę. O. Jeden element z działu dziecięcego. No dobra, coś wymyślę, będzie jakiś pomysł.
Nie wiem, czy w New Yorkerze jest dział dziecięcy. Jeżeli nie ma, to możesz wybrać jakiś inny sklep, gdzie jest dziecięcy.
Okej, czyli na przykład wtedy jedną rzecz biorę z innego sklepu z działu dziecięcego.
Tak.
W porządku, pasuje mi to. Aleksandro, teraz ty losuj, dawaj, wybierz sobie kopertę czerwoną. Okej?
Dobra, wybieram od razu kwotę i od razu jakieś utrudnienie.
Dobra.
TK Maxx.
No i to już jest dużo lepiej.
Mam tam do wydania 300 zł. Jest to ok. I najgorsze, czyli utrudnienie, jeden element od innej płci. Czyli ja muszę kupić coś dla Maxa na dziale damskim. No dobra, to rozdzielamy się i idziemy na zakupy.
Ważne pytanie mam. Czy buty liczą się do naszej stylizacji, czy ich nie liczymy?
Jeżeli dasz radę, to fajnie będzie, jeżeli nie, no to trudno.
Czyli będziemy śmigać na bosaka.
Najwyżej.
Lecimy.
Jesienią na bosaka, spoko.
Idziemy właśnie do New Yorkera, żeby przygotować stylówkę dla Oli za 100 zł. Z jedną rzeczą z działu dziecięcego. To się nie uda. <laughs> Stary, to jest bez szans 100 zł na stylówkę.
No może być ciężko, ale New Yorker jest tani.
Jest tanio?
Jest tanio.
Jest dobrze?
Jest tanio.
100 zł, stary, zobacz, tu bluza kosztuje 85.
Ja ci nie mogę podpowiadać, także to jakby to ty musisz wybrać, ja to tylko operuję kamerę.
No, ja wiem, ja wiem. Dobra, operator, chodź, chodź. Ale to będzie ciężkie. Tani ten New Yorker, tak, tani, tani, no. O, shorty nie. Musimy jakieś spodnie. Zacząłbym spodni i koszulkę dla Oli chyba wziąłbym z działu dziecięcego. Albo jakiś sweter. No mimo wszystko ona jest, wiesz, mała. Taka tyci się wydaje. Aha.
Dobra, jestem już w TK Maxie i pierwsze co zrobię, to pójdę na dział damski, bo chciałabym mieć tą część garderoby od płci przeciwnej już z głowy i wydaje mi się, że najłatwiej z działu damskiego będzie kupić jakiś t-shirt albo jakąś koszulę czy coś takiego, bo będzie to, wydaje mi się, że bardziej uniwersalne niż na przykład jakieś spodnie czy kurtka, więc idziemy na dział damski i zobaczyć, czy uda nam się znaleźć jakiś t-shirt, w którym Maksiu będzie dobrze wyglądał.
Dobra widzowie, na damskim dziale udało mi się znaleźć taką bluzę Championa. Jest ona w rozmiarze XXL i jest dosyć spora, więc wydaje mi się, że na maksa będzie dobra. Ale niestety kosztuje aż 165 zł. Więc na razie ją wezmę, ale idę jeszcze poszukać dalej. Może uda mi się znaleźć jakąś górę tańszą, która będzie po prostu też spoko wyglądać.
Tego się nie spodziewałem.
Ja też nie wiem. <laughs> Prawie rozwaliłem ruchome schody. Taki wczoraj Oli praktycznie wyrzuciłeś z szafy.
To fakt.
I taki sweter kosztuje już na przykład tylko 95 zł.
No to musi ubrać sweter i nic więcej.
No tobie by to pewnie pasowało.
Mi się podoba.
119. 85. Bądź tani. 95 zł.
<clears throat>
O co ci chodzi? No to ma założyć?
No, 15 zł, no stary, no musisz patrzeć na budżet.
Stary, to jest bez sensu. A co, ona jest z bluesów, gangster?
Wystylizuj ją na gangsterkę jesienną. <laughs>
Ale spójrz, że te 34,95 jeszcze nie są aż tak tragiczne. Wydaje się całkiem sensowne. 14,95! Bierzemy! Ej, zobacz, nawet ej, ja sobie nawet takie wezmę. Jeżeli chodzi o rozmiar, gdzie ubrania ma rozmiary? To jest 38.
Nie mam pojęcia.
No to weźmiemy 38.
Jestem ogólnie w szoku, bo jest ogólnie bardzo mało takich koszul grubych, wiecie o co chodzi? Typu taka koszula. No i właśnie taką jedną koszulę udało mi się znaleźć na dziale z kurtkami, była tak wciśnięta pomiędzy. I powiem wam, że wygląda całkiem spoko. Już wam pokazuję. Tak ona się prezentuje i kosztuje 135 zł, czyli o 30 zł mniej niż bluza. No dobra, mam dwie opcje z działu damskiego, więc dobieram teraz resztę stylizacji i zobaczymy po prostu, co wybiorę na końcu. Idziemy teraz ogarnąć spodnie, bo jeżeli uda mi się znaleźć tylko spodnie, to będę zmuszona wziąć bluzę, a jeżeli uda mi się znaleźć spodnie i t-shirt, to wtedy wezmę koszulę. Taki mam plan.
Gdzie jest jakaś cena niska? Ja musimy znaleźć niską cenę. Bądź tania, bądź tania. 85. 150.
Stary, 50 zł.
To serio 5 dych kosztuje?
No.
Ej, może bym to wziął?
No powiem tak, ale na pewno tego nigdy nie założy, nie?
No, a stary, dziwię się. A myślisz, że to kiedyś założy? Nie, na przykład ty kosztujesz, moja droga. Nie, spodnie za drogie. Ty jesteś dobry w patrzeniu na ceny. Ja nie jestem tak dobry na przykład w takie rzeczy.
Stary, ja kocham szukać przecen. Patrz, 50 zł, stary.
A wolałbyś wyglądać tak? Czy wolałbyś Louis Vuitton?
Wolałbym wyglądać tak jak to czarne, niż takie Louis Vuitton. Stary, ale no przejrzyj to, zobacz, tu masz różne kurtki.
A bo to wszystko jest za 49,95.
No nie wiem, no patrz na te ceny.
Stary. Ryzykujemy. Weźmiemy to i biały t-shirt z działu dziecięcego.
Chodźmy zobaczyć, czy na dziale dziecięcym dostajesz t-shirt. Ile ci zostało?
To kosztuje, tak, jakoś 30 zł.
30 zł. Dostaniesz.
Na spokojnie dostanę, na chill wagonie totalnym. Chodź, zapraszam was. Mamy swoje zakupki, idziemy na górę teraz, ponieważ musimy udać się do innego sklepu, żeby zakupić rzecz z działu dziecięcego i myślę, że będzie to biała koszulka po to, żeby po prostu Ola miała co założyć pod ten płaszczyk, cardigan, jakkolwiek to nazwać, ciężko. Więc zobaczymy, czy znajdziemy coś na dziale dziecięcym. Ja jestem ciekaw w ogóle, jak idzie też Oli, więc pewnie teraz możecie zobaczyć.
To są jedyne spodnie, które udało mi się znaleźć. Są one z Zary, tylko wydaje mi się, że będą na maksa za duże, bo to jest rozmiar aż 42, ale kosztują 69,99, więc je biorę i mam nadzieję, że będą pasować. Dobra, jak mam spodnie takie tanie, to idę teraz na dział t-shirtów i może uda mi się znaleźć jakiś taki zwykły, basicowy biały t-shirt, który będzie pasował do koszuli i do spodni.
Ej, ona jest wyższa ode mnie praktycznie, teraz mi przykro. Czekajcie, bo ja nie rozumiem, czemu to kosztuje 170 zł.
Bo to jest cały zestaw z dresem. Tu.
No tu widzę, tak.
No widzisz cenę?
19,99. Czy to będzie dobre na Ole? Tak, ja bym to wziął. Mamy pełny outfit i śmigamy w takim razie do Oli, aby to przymierzyła. Moim zdaniem będzie wyglądać oszałamiająco.
Koszula i spodnie wyjdą mi około 205 zł, więc zostaje mi 95 na t-shirt. I widzowie, znalazłam taki zwykły biały t-shirt za 90 zł, więc odkładamy bluzę, bierzemy wtedy koszulę, t-shirt i spodnie i wydaje mi się, że Maksiu będzie wyglądał fajnie. Zakupy zrobione, idziemy się spotkać z Maksiem. To co, lecimy do domu przebierać się?
Do domu?
No tak?
No dobra, okej.
Dobra, to widzimy się w domu. No i git. Paweł, ty nie musisz nagrywać dalej. Czemu ty nagrywasz dalej nas? I no wyglądasz jak człowiek!
Ty też!
Nie! Ja chciałam się zapytać, o co chodzi w tej stylizacji. Jakby to chyba jest z dziecięcego, tak?
Tak, tak, to jest dziecięcego, tak.
To, a czemu nie kupiłeś zwykłego białego t-shirta albo coś?
Nie było!
Nie szukał nawet. Dobrze.
No właśnie.
Nie było! Tu jaka grafika New York, London, Los Angeles, Tokio, Barcelona, Paris.
Julek będzie miał.
No?
No.
No ale to? Nie.
Nie.
To?
Nie.
Nie.
A to?
Ej, ale to wygląda dobrze ogólnie. Te spodnie mi się tego tak nie podoba, bo one mają taki krój marchewkowy, że one się zwężają powoli na dół i tak wyglądam w nich jak rolnik trochę. Ale tak to, koszulka plus koszula. Fajnie! A z butem na przykład? Zobaczmy buta. Ej, ja może bym tak wyszedł na miasto. A ty też powinnaś, ale...
Nie. Ja uważam, że...
Nie!
Dobra, kto to ocenia w ogóle?
Paweł.
Więc tak, gdyby nie twoje skarpetki,
Outfit byłby dobry.
outfit byłby dobry. Wina skarpet.
Tak.
Dlatego Maxia outfit jest lepszy, czyli ty dostajesz punkt.
Tak, lepiej ci poszło zdecydowanie. Ja miałem problem, ja miałem tutaj bardzo niski budżet, dlatego musiałem kupić coś z działu dziecięcego. To pamiętaj, że to jest outfit za 100 zł.
No tak.
I tak uważam, że za tę kwotę poszło mi nieźle.
To miała być w ogóle stylizacja jesienna. Gdzie tu jest jesień?
No kolory, patrz jakie kolorystyka, wiesz, płaszczyk, pomarańczowe, wiesz, jesień, pomarańczowe, brązowe, wiesz o co chodzi.
A gdzie w Maxie jest jesień?
I właśnie, gdzie jest u mnie jesień?
No.
Wiesz, co ja bym tak ubrał, tak szczerze? Stracha na wróble.
Góra jest dobra, spodnie są słabe.
To były jedyne spodnie, które kosztowały 90 zł.
Spodnie są mega słabe, kolor jest za jasny, znaczy no nie podobają mi się po prostu może.
Ej, ale mógłbyś je nosić. To jest prezent dla ciebie, Max, tak.
Ej, w sumie to war, wystawię na Vinted, git, dzięki.
Czas na drugą stylizację. Znowu losujemy.
Poprzednia stylizacja poszła mi na tyle dobrze, że już wiem, że chcę wylosować coś innego.
Dobra, proszę bardzo. Wylosuj coś.
O, niech będzie ta. O proszę. Sinsay. To brzmi lepiej niż New Yorker ogólnie.
Proszę bardzo, teraz kwota.
Patrz, kafel, kafel. Teraz patrz, patrz, co się dzieje. 1000 złotych. Okej. 500.
I utrudnienie.
Kup jedną rzecz w rozmiarze XXL.
Dobra, teraz moja kolej. Biorę to, biorę to i biorę to.
Raz. Dwa. Trzy.
Pepco. 150 zł. To jest okej, no bo w Pepco, tak, w Pepco są tanie rzeczy.
Okej. To jest na Pepco git. Tak, na Pepco git.
I teraz utrudnienia. 50% w losowym kolorze i ty wybierasz mi ten kolor. To jest kolor dla ciebie, pamiętaj o tym.
Mogłem tutaj powiedzieć, że nie wiem, chcę kolor czarny, biały, ale Aleksandro, chciałbym 50% mojego outfitu w kolorze różowym.
No. No dasz mi... Dobra, nie ma problemu. Najwyżej kupię ci damskie ciuchy, nie ma problemu.
Nie, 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 muszę być męskie, bo nie dostałeś takiego utrudnienia, nie?
<laughs> No zobaczymy, co się uda znaleźć.
Powodzenia.
Powodzenia.
Dziwne te influencerki. <laughs> My już jesteśmy pod Sinsayem właśnie i wpadłem na pomysł, że co do utrudnienia, że jedna rzecz musi być jak największa jak można, czyli XL prawdopodobnie. Będą to spodnie, bo ostatnio Ola nosi też szerokie spodnie i uważam, że to jest dobry pomysł, stary, żeby wziąć spodnie, które wiesz, są cargo albo coś takiego i po prostu wziąć największy rozmiar, żeby one były szerokie i...
Spoko. A ja jestem dalej ciekaw, co powiedział.
Wiesz, o co chodzi?
Ale nie wiem.
Ale co powiedział?
No Sin co powiedział.
A co powiedział Sin?
Bo jest Sinsay.
Tak, tak. Ten sklep ogólnie jest mały. Ale z tego co mi wiadomo, to właśnie dziewczyny często się ubierają w Sinsayu, nie?
Tak, Sinsay to jest sklep, który wiele dziewczyn lubi.
Tak. To jest takie olciowate i jesienne naraz. Kosztuje to 50 zł. I do tego takie spodnie stare, szerokie cargo. Jak coś jest na górę. Powiesz coś dziś?
Jest aktualnie 12:37.
Okej, koks, koks, dobrze, rozumiem. I bardziej mamy spodnie, które totalnie nie pasują.
No i one są wielkie. Ale są wielkie.
Gdzie one są wielkie?
Stary, przecież to jest... Zobacz, jaki to ma spodzień, jaką to ma nogawkę.
Co ty mówisz w To jest SK, stary. O kurwa, to jest SK, stary. Robimy abstrakcyjny outfit. XXL. <laughs> Ja bym w tym pływał.
Stary, przecież ty byś tym pływał.
Ale jak to będzie wyglądało Oli? Zajebiście, bierzemy to.
Stary, ale zobacz, ile to ma w ogóle miejsca od pasa do ten, to ona może to jako koszulkę użyć jeszcze.
Dobra, bierzemy to na pewno.
Znaczy fajnie, że są takie spodnie, nie? Dla właśnie faktycznie osób oversize, ale...
Tak, ogólnie tak. Mówimy, że to jest abstrakcyjne dla osoby, która jest mała, chuda i po prostu te, ale dobrze, że są takie spodnie.
Tak.
No stary, jakbym miał 2 metry i ważył 150 kilo, to też bym chciał, żeby takie spodnie były, bo miałbym przy czym chodzić, tak?
No.
No najzwyczajniej. I teraz pytanie, czy my chcemy do takich wielkich spodni, stary, dobrać to?
Nie. Nie. Nie.
Nie? A, widzisz? I zaprzeczysz teraz.
A, nie mogę, tak.
Tak?
Jak chcesz, to tak powinienem machać.
A.
Idę już do Pepco i powiem wam, że nigdy nie kupowałam ciuchów żadnych w tym sklepie. Jedyne ciuchy, jakie kupowałam, to były ciuchy dla dzieci, ale nic nigdy nie kupiłam na dziale dla dorosłych. Jestem ciekawa, jakie to są ciuchy, bo totalnie nie wiem, czego się spodziewać. Widzowie, zobaczcie to, to jest taki słodki, różowy sweter w myszkę Miki. Ja to chcę. Ja to kupię Maxowi na odcinku, ale ja to potem od niego ukradnę i to będę nosić sama. To jest takie słodkie i takie cieplusie. O Boże, no patrzcie to. Jakie to jest piękne. Dobra, wychodzę z działu dziecięcego, idę na dorosłych. Gdzieś tu są chyba. A, są, dobra, widzę. Jestem ciekawa, czy będzie coś w ogóle różowego na dziale męskim, bo jak na razie to kiepsko to widzę.
No masz budżet, nie? Możesz szaleć. Do tego ten płaszcz.
Nie, no chyba ci powiem.
Zajebiste.
I pamiętasz, że to miał być jesienne outfity?
No a to nie jest jesienny?
Stary, nie wiem właśnie. Ale na pewno biorę kapelusz. To i do tego jakiś sweterek pod spód i do tego ten kapelusz. To będzie zajebiste. Jakie guziki królewskie, pa. Z Hogwartu przyleciały. One są wyszyte, wyrobione w Hogwarcie.
Jest problem. Przeszłam cały dział męski, cały dział dziecięcy, jakby chłopięcy i nie ma nic totalnie różowego. Nie wiem, jak to rozwiązać, nie mam pojęcia, co zrobić. Nie wiem, muszę coś wykminić. Jakaś piżama może chociaż różowa, ale taka, żeby to było męskie, a nie damskie. Kurczaki. No dobra, kminię.
Pod spód dobrałbym, stary, myślę, że jakiś sweter zamiast t-shirtu. Jakby dobrać do niego taki jasny, żeby pod spodem było jaśniej.
Nie patrz tak na mnie, to jest twoja decyzja.
Mhm. Nie mogę sobie rozmawiać, okej, no super. Nadal nic nie powiesz. Dodałbym szala. Czy to nie będzie za dużo z tym? Ciemny właśnie pod spodnie, nie? Ewentualnie czarny. I wtedy byśmy potrzebowali też, myślę, że nawet czarny... Niech to będzie czarny outfit, stary. Potrzebujemy czarny sweter. I tylko akcentami kolorystycznymi będzie ten kapelusz i płaszcz. Aha. Z golfem, stary. 78 zł.
Moim zdaniem mamy outfit roku.
Jesteś pewien, że zmieścimy się w 5 stówach? Zweryfikowałeś to?
Kapelusz kosztuje, mój drogi, 36 zł. Sweter 8 dych. Jeżeli chodzi o szal, 3 dychy. Natomiast to kosztuje stówę tylko i spodnie. Idziemy?
Mhm.
Dobra, widzowie, wśród t-shirtów znalazłam taką łososiową koszulkę. Tak się ona prezentuje. No jest prawie cała różowa. W sensie to jest taki trochę pomarańczowy róż, ale wydaje mi się, że mogę to zaliczyć, no bo jest to jedyna różowa jakkolwiek rzecz tutaj. No i problem kolejny jest taki, że to jest rozmiar S. Mam nadzieję, że jakoś się Maksiu w to wciśnie. Teraz musimy dobrać do tego jakieś spodnie i może jakieś buty, dodatki, które będą bardziej różowe. To zróbmy tak, spodnie weźmy w normalnym kolorze, a dodatki weźmy po prostu w takim właśnie różu.
To by było piękne.
No to jest opcja B.
To jest opcja B.
Kupując ją, zmieścisz się w cenie.
Stary, myślisz, że jest to nam potrzebne? Że powinniśmy to...
Chodźmy do kasy, co?
Tak, idź, ja zaraz przyjdę, dobra?
Max to wystaje. To widać.
Co?
Fajne.
Zajebiste.
Julek będzie się cieszył.
Ja mam do pani bardzo ważne pytanie. Nazwa sklepu to jest Sinsay i my chcielibyśmy się dowiedzieć, co powiedział Sin. No, tak, to ten. Tak. <laughs> Miała pani wcześniej takie pytanie? Nikt nie wie, co powiedział Sin, ale ja za to wiem, że mamy już zakupy dla Oli.
No, mam granatowe spodnie, które chociaż trochę pasują do tego granatu tutaj. Wiecie widzowie, mogłabym mu kupić coś na damskim dziale, bo tutaj jest dużo różowych rzeczy, ale mimo wszystko chciałabym, żeby to był męski ciuch i ewentualnie dodatki mogą być damskie, więc teraz cały jakby outfit mam i idę szukać właśnie tych dodatków. Dobra, bierzemy do tego różowe skiety i do tego dobieram różową czapkę i różowy szalik. Wydaje mi się, że w całości będzie ponad 50% różowego koloru, więc bierzemy to wszystko, idziemy do kasy i pokażemy Maksiowi w domu ten piękny outfit. To będzie tragedia, nie ma opcji, że ja to wygram. I zapomniałam dodać, że na całość wydałam 106 zł.
Taki jest outfit. Będzie z niego tak zadowolona.
Mój też jest piękny.
Ja pierdzielę, człowieku.
Powiem ci, że mój jest taki, że ty sobie nawet nie wyobrażasz.
Ale spójrz tam moją torbę na twoją.
Im mniej, tym lepiej czasami.
Nie, nie, zobaczysz tutaj, co się stało.
No, idziemy się przekonać.
Maksiu, jak twój outfit?
Ja tragicznie, stary, nie pytaj.
Ja miałam to też założyć?
Nie wiem co, nie wiem jaki był jego myśli, jaka była jego biorąc to.
W sensie jakby, po pierwsze bym w to nie weszła, bo jest trochę za krótkie. Po drugie, jak ja miałam to założyć pod ten sweter i pod te wielkie pantalony?
No bo to właśnie było XL.
Wygląda jak detektyw jakiś. A może to miałam jako pelerynę założyć?
Ale to są skarpety.
Wiem, nie założę ich.
Miało być 50% różów? Jest.
Czemu ta koszulka jest taka?
Bo <laughs> to jest SK. Nie było nic totalnie na dziale męskim różowego i to była jedyna rzecz. No.
On nie wie, co się dzieje. Patrzcie. Ja mu się podobam teraz. To miałeś założyć pod cały outfit, to piżamę. To miał być twój ocieplacz na jesień.
Dlaczego?
Wiesz, o co chodzi?
A ja to wziąłem jako pelerynę.
Nie, to nie, to źle to założyłaś. <laughs> Ale zajebiście ci w tym kapeluszu.
To obydwoje wyglądacie tragicznie.
No to prawda.
I czy ja mam teraz to oceniać kryterium, kto mnie bardziej rozbawił? Czy bardziej... <laughs> Nie wiem, no jak patrzę na nią, to nie mogę. Jak patrzę na ciebie, to też nie mogę.
Nie no, ale spójrz! Spójrz, ona jeszcze kolorystycznie całkiem wygląda. Szal czarny, czarny, wiesz, spodnie. Są ludzie, którzy by tak wyszli na miasto.
No tutaj, moi kochani, wybieram stylówkę Oli.
W sensie...
Czyli ty dostajesz punkt. Papier, kamień, nożyce.
A o co gramy w ogóle?
Dwie stówki.
2,5.
Stówka.
300 albo cofam wykorzystanie wizerunku.
Negocjować. 150.
No dobra.
No dobra, kochani, to było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek. Jeżeli wam się podobało, to zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał i widzimy się w kolejnym odcinku już niebawem. Pa, pa!
Na razie.
Jezu, ja się duszę w tym. Jest tak gorące.
O.